Okej, okay, moi drodzy. Jeśli ktoś z was nie mógł się doczekać nadchodzącego projektu chyba czterech różnych biografii Beatlesów od Sama Mendesa, to spokojnie, bo do naszych kin trafił film, który odpowie na wasze żądze dotyczące Beatlesów. Może to nie mieć absolutnego sensu przed obejrzeniem, ale po obejrzeniu też nie będzie miało. Ostatni Viking. To duński film napisany i wyreżyserowany przez Andersa Tomasa Jensena, który opowiada nam historię dwóch braci: Manfreda i Ankera. W tych rolach, oczywiście, Matt Mikkelsen i Nikolaj Likas, których relacja jest dosyć specyficzna, ponieważ ten drugi po 15 latach wychodzi z więzienia i chce odzyskać swoje zakopane przez tego drugiego pieniądze w lesie, w przydomku, gdzie się za dzieciaka wychowywali. Szczególnie, że na jego plecach siedzi jakiś inny, powiedzmy, gangster, który też chce te pieniądze. I tylko Manfred, grany przez Matsa Mikkelsen. Cena, wie gdzie one są. Problem polega na tym, że Manfred jest specyficznym człowiekiem, cierpi na różnego rodzaju zaburzenia psychiczne i ich duet jest troszeczkę takim Raymenowym Dustin Hoffman-Tom Cruise. Specyficznym odbijaniem się straightmana od kogoś, kto <grystanie> nie jest zwykłym człowiekiem. I tutaj, żeby było jasne, jeśli nie oglądaliście żadnego filmu Jensena. <grystanie> To polecam iść w ciemno. Terapia szokowa, ponieważ to jest film bardzo w jego stylu. To jest człowiek, który zrobił Jabka Adama, które niedawno zresztą wreszcie nadrobiłem. To taki trochę klasyk, ale wcześniej mi się nigdy nie złożyło. I Jeźdźcy Sprawiedliwości jakieś 5 lat temu. W międzyczasie napisał też film Bankart, który robił już nie on. To jest takie to ciasne grono Duńczyków, jeśli chodzi o dobre europejskie kino. Tak samo ci aktorzy tutaj, wszyscy drugoplanowi w tych produkcjach występują, zamieniając się ciągle tylko rolami. E, w sensie, że czasem ten gra dziwaka, ten kogoś normalnego. Oczywiście wszyscy tutaj są dziwakami w sumie w tych filmach, ale generalnie rzecz biorąc, mamy wreszcie w kinach bardzo dobry film, moim zdaniem. E, byłem podjarany na Wikinga, nie ukrywam, że liczyłem na to, że Jensen tutaj dowiezie kino, które łączy w sobie, taką tragikomedię, która łączy w sobie absurdalny czarny humor. I zresztą wiedziałem, że jest powpisywane jako czarna komedia. Z dramatem, i z przede wszystkim mówieniem o rzeczach istotnych, takich jak choroby psychiczne, trauma, zaburzenia osobowości, może depresja. Więc jest to mieszanka wybuchowa. Jest to mieszanka. Bardzo niefiltrowana przez cokolwiek co normalnie by to filtrowało. Także jest to film, w którym styl Jensena wybrzmiewa w 100%, gdzie mamy sekwencje, które dosłownie są próbami samobójczymi, które nas śmieszą. Bez elementu fantazy, jak w jakimś dniu świstaka, gdzie można to jeszcze podpiąć pod to. Nie, tutaj mamy legitnie człowieka z zaburzeniami, który próbuje się zabić, skacze przez okno, a widownia po prostu ryje ze śmiechu na sali kinowej, ale nie jest to durna komedia na no zasadzie, śmiejemy się ze wszystkiego, wiecie, straszny film i nie ma to żadnej głębi. Wręcz przeciwnie, jest to, jest to bardzo mocno wchodzący w ten temat, głęboko film, który uczy nas, daje nam przemyśleć pewne rzeczy dotyczące wspomnianych problemów psychicznych, czy, czy ogólnie rzecz biorąc, traumy, relacji międzyludzkich. No to jest właśnie klasyka jest, nice. To jest absolutnie dla mnie mieszanka. Jakby niepowtarzalna, bo mogę mieć skojarzenia z takimi osobami, jak dopiero co mówiliśmy o peacemakerze Jamesa Gunn. I James Gunn lubi zupełnie co innego, ale ma pewne wspólne mianowniki, czyli jest bardzo dużo czarnego humoru, wiecie, komedii, jakichś po prostu krwawych, dorosłych żartów, ale jakby głupot na głupocie, komedii absurdu ale gdzieś tam to serce historii jest dramatyczne i chodzi o to, czy bohater, prawda, nie wiem, zaakceptuje właśnie swoją dramatyczną przeszłość, więc jest w tym coś podobnego, mam też skojarzenie trochę z taką YT Team, ale tymi filmami typu Joe Joe Rabbit, gdzie dotyka bardzo poważnych tematów, no tam, zresztą tutaj też jest coś o holo Holokaustie, ale no wiecie, śledzimy tam dosłownie Adolfa, który się wygłupia, bo jest oczami dziecka, ale jak najbardziej się oglądaliście film, wiecie, że ma super dramatyczne momenty, mimo tego, tej komediowości, I oczywiście dotyka ogromnych, najstraszniejszych tematów XX wieku w Europie, więc jest to coś w tym stylu. To znaczy, łączy dwie absolutnie wydawały się sprzeczne rzeczy, żeby w jednej i drugiej materii dać czadu, bo mogłoby tak być. Że, o, jest bardzo śmieszna, jest tam, prawda, dramatem to nie bardzo. Albo świetnie rozwija dramat, ale żarty nie działają. Nie, jedno i drugie tutaj działa. Jest to oczywiście, mówię, to jest nie, niepowtarzalne, i e, wydaje mi się, że jeśli ktoś nigdy nie widział tego typu filmów lub jego filmów, będzie po prostu zszokowany e, przemocą, bezpośredniością tego filmu i, i po prostu sposobem, w jaki ten film podchodzi do opowiadania o tych istotnych i trudnych tematach. E, osobiście dla mnie jest to fascynujące. Uwielbiam takie połączenia gatunku. To jest coś, co często Koreańczycy robią. Naprawdę. To jest takie kino ze zdjętymi łańcuchami konwencji, i tak jakby nie było zasad, tylko że zazwyczaj, jak się łamie zasady w kinie, to coś nie działa, bo zasady są nie przez przypadek w nim. Ten film pokazuje i ten styl. Tego reżysera pokazuje, że można, więc jest to oryginalne i bardzo kreatywne, oczywiście jest to specyficzne, nie wiem czy każdemu podejdzie, e, natomiast też mamy tutaj świetnych aktorów, wszyscy wykonują swoją rolę perfekcyjnie, chociaż e, widziałem duży hype na Matsa Mikkelsena, który jest bardzo lubialnym aktorem, myślę, że wszyscy go lubimy, szczególnie za e, właśnie ten przekrój ról, od jakiegoś dosłownego czarnego charakteru w Bondzie i innych filmach tego typu, e, aż po kolesia z niepełnosprawnością, który jest trochę takim rainbowem, takim wiecznym dzieckiem, e, który jest bardzo bezpośredni, z czego też wynika humor, więc e, jest to oczywiście świetna rola, ale nie oglądałem tego z myślą, że o, to jest najlepsza rola, jaką w życiu widziałem. Jest po prostu dla mnie. E, nie, nie powiem, że ludzie przesadzają, jeśli tak go odbierają, po prostu bardzo dobra rola. Wszyscy naokoło to samo, widać, że mówią językiem tego reżysera. To jest trochę jak przy tych takich dziwacznych Wesach Andersonach i Yorgosach Lantimosa, gdzie by. Aktor musi po prostu wejść w styl tego co mu ten scenarzysta napisał, nie? Musi po prostu rozumieć o co chodzi w tym świecie. I ci wszyscy bohaterowie tacy są, gdzie bardzo często wygłaszają kwestie w taki bardzo bezpośredni sposób, bardzo szybko przechodzą przez różne emocje i akceptują pewne rzeczy. To, to, w jaki sposób działa logika tego świata, jeśli chodzi o bohaterów, i to, jak akceptują rzeczywistość, która jest bardzo dziwna i nagle się zmienia, jest częścią i humoru, i częścią też języka filmowego, moim zdaniem, Jensena. Wiecie, są takie rzeczy, gdzie ludzie przechodzą do porządku dziennego po jakimś traumatycznym wydarzeniu, które jest nam zaserwowane, typu torturowanie kogoś, albo obcięcie palca, albo coś takiego, jeśli chodzi też o kontuzję. Film. Nie zwraca na to uwagi, jakby to było coś dziwnego, tylko po prostu dzieje się dalej. Jest to niesamowite, w jaki sposób Jensen buduje tę opowieść i łączy te elementy. To jest takie z jednej strony kreskówkowe i przerysowane, i takie jakby jakiś siedmiolatek bez filtra, po prostu zaczął przeklinać i robić straszne rzeczy. Naprawdę z kina horrorowego, thrillerowego. Ale z drugiej strony wszystko jest opatrzone. Serduszkiem i humorem, i jakimś takim światłem, więc jest to niesamowity miks, którego moim zdaniem trzeba doświadczyć. Z rzeczy, które mi się nie podobały w filmie, są trochę za długi. 2:15 i to jest jeden z tych filmów, w którym sobie myślałem, dobra, tą scenę bym wyciął. Ostatnie 20 minut skróciłbym o połowę. W końcówka ma troszeczkę takie, wiecie, trzy zakończenia i trochę zaczyna się ślema zażyć. Myślę, że spokojnie 15-20 minut tego filmu można było na poziomie scenariusza wyciąć, troszeczkę usprawnić wątki. Gdzieś po prostu w drugiej połowie miałem taki moment, że. Że niby się świetnie bawię, kocham ten styl i tak dalej, ale mówię, dobra, no, została ponad godzina, a ta scena mi się trochę ślama nie? Dodatkowo są pewne rzeczy, które. Dzieją się, żeby na przykład żarty mogły wybrzmieć, czy fabuła pójść dalej. I tutaj głównie chodzi mi o postać tego Anklera, czyli tego naszego głównego, naszego protagonisty, który jest po prostu wkopany w tę przygodę życia, że tak powiem. On jest tym typowym straight manem, czyli oczami widowni, niby zwykłym facetem, który, prawda, jest otoczony przez, jak sam mówił, wariatów. I są sytuacje, w których, jakby, logiczne jest takie ultra, ultra logiczne, że powinien na przykład uprzedzić osoby, na które wpadają on z jego. Bratem z problemami psychicznymi powiedzieć, że nie przejmujcie się, jak on coś dziwnego powie, bo nie wiem, ma tam jakieś zaburzenia czy whatever. I tego nie mówi, z czego wynikają jakaś tam, wiecie, scena, w której dochodzi do konfliktu. I dopiero później to mówi. Nie? I mówię: Okej, okay, dobra, i taki, taki scen jest kilka, że sobie myślałem, że on powinien szybciej. Szybciej coś zrobić lub powiedzieć, lub specyficznie nazywać swojego brata, tak jak on prosi. I to wszystko da się gdzieś z tyłu jakoś usprawiedliwić, ponieważ im więcej w tym filmie wychodzi poprzez flashbacki z ich przeszłości, tym bardziej człowiek rozumie, jakby, kątnik między nimi i relacje. Natomiast są takie momenty, gdzie myślałem sobie, no dobra, to jest, to jest na potrzeby scenariusza, że ty teraz im tego nie wyjaśniłeś. Ale jak jesteśmy przy nim, muszę powiedzieć, że gdy wbija się pierwszy akt i widzimy, jakby. Cały fundament fabuły, w którą stronę będzie zmierzać. Jest to dosyć znajomy temat, to znaczy, nasz ten, będę mówił w cudzysłowie, normalny bohater, po prostu potrzebuje odzyskać pieniądze, które kiedyś zostały ukryte, ponieważ ktoś mu teraz siedzi na plecach jakiś mafiozo. I jego, prawda, klucznikiem jest brat, który nie chce mu tego powiedzieć, ale nie jest normalnym człowiekiem, tylko człowiekiem z zaburzeniami różnego rodzaju, więc jest ta sytuacja, w której. Ten musi tego jakoś podejść, lub wyleczyć, lub zrozumieć, lub nie wiem co, żeby otrzymać pieniądze, a ma tak ten ticking clock, tak? Że wiecie, że na zasadzie masz czas do poniedziałku, bo cię dorwę. Jak tylko to zobaczyłem, mówię: OK, wiem, w którą stronę to oczywiście zmierza, że nasz bohater będzie pełen, będzie próbował jakoś dotrzeć do Manfreda, ale będzie miał życie pełne frustracji, gdzieś się przy tym zbliżą i pewnie ten mu finalnie da te pieniądze, to tak, wiecie, no, człowiek się domyśla po pierwszym akcie, natomiast w tym, nie mówię, że tak jest, natomiast w tym scenariuszu jest jeszcze są jeszcze trzy inne rzeczy. Są jakieś twisty, są jeszcze jakieś uzupełnienia bohaterów, których się nie spodziewałem, które są oczywiście super dramatyczne, jak, jak zawsze, Łęcela. Więc ten film dużo w są skrywa. Nie jest to takie oczywiste, jak mogłoby się wydawać po, wiecie, na zasadzie, że zgadujemy, w jaka to melodia po trzech nutkach. I o ile jeden z twistów filmu przewidziałem i jakby spodziewałem się go, o tyle są elementy, których się nie spodziewałem. To są elementy, w których mówię sobie. A, Jensen, Jensen, człowieku, ty to jednak... Tak, niby człowiek wie, że potrafisz jechać po bandzie. I już w tym filmie pojechałeś po bandzie 7 razy, ale tego 8, 9, 10 i 11 razu się nie spodziewałem. Także <grystanie> jest to troszeczkę jazda bez trzymanki. I są to rzeczywiście bitelsi. Nic z tym nie zdradziłem, ponieważ daję wam. Sprawdzić samemu w kinie. Także ja bardzo polecam. Moim zdaniem, bardzo dobry film. Trochę bardziej mi się podobał niż Jeźdźcy jest, jest Apokalipsy, i powiedziałbym, że trochę taki na poziomie jabłka Adama, czy jabłek Adama, to jest liczba mnoga, tylko tutaj jest taki nowocześniejszy, też jest taki uformowany Jensen. Jest taki wiecie, już 20 lat później do no nie. Przezabawny. Oczywiście jest to bardzo czarny humor, bez żadnego filtra i jakiejkolwiek poprawności, że tak powiem. Po prostu on tutaj, co mu ślina przyniesie na język, jeśli chodzi o brutalność i. Wszystko, co da się zrobić na ekranie w tej historii, to robi, ale wciąż buduje relacje, rozbudowuje bohaterów, buduje konflikty, które są nie tylko zabawne, ale też ciekawe i dramatyczne w swojej naturze. E, bardzo dużo mówi o zdrowiu psychicznym i to też czasem w miejscach oczywistych dotyczących Manfreda, ale też bardzo często w miejscach nieoczywistych, które fabuła przed nami na początku zdecydowanie skrywa. Więc uważam, że jest to dosyć kompleksowy film, fajnie podchodzący do tematu. Dziwaczny, absurdalny, oryginalny. To lubię dostanie ode mnie ósemeczkę. E, generalnie bardzo mi się podobał i polecam polecam iść do kina. Oczywiście <laughs> to jest trochę taki film substancjowy, że tak powiem. To znaczy, jest on specyficzny, no wiecie o co chodzi, tak w stylu polecam. Bez wątpienia warto go zobaczyć, moim zdaniem. Nawet jak ma wam się nie spodobać, albo spodobać trochę mniej niż mi. Bo po prostu jest oryginalny, jest ciekawy, jest, jest jakiś głos, no nie? Ale trzeba pamiętać. Jest to specyficzny film. Także tak moi drodzy, czekam na Wasze opinie. Jeśli oglądaliście, dajcie znać w komentarzach co o tym sądzicie i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.